Co ty robisz?
Idę biegać.
Z choinki się urwałeś, czy co?
A, choinki się urwał, dokładnie.
Nie jest to łatwe wziąć renifera na plecy i pójść z nim na spacer, pobiegać, kiedy on zesztywniały i zmarznięty nie może ruszać kopytami. No, nasz renifer jest trochę osowiały i może jest inwalidą, ale trzeba mu pomagać, żeby się przewietrzył, więc wziąłem go na swoje plecy i zrobiłem kilka okrążeń.
On teraz na przykład.
Wow!
Wierzyłabyś, że robi to człowiek, który miał kiedyś złamany kręgosłup?
Nieźle, no.
Też nie dowierzam tej kontuzji kręgosłupa, ale niestety codziennie wieczorem i rano ogromny ból mi przypomina o tym, że jednak ją miałem.
Wow. O Boże, to wyglądało na bolesne.
Bo to jest bolesne.
Patrz, on teraz idzie, może się rzeczywiście coś uszkodził, czy nie? Może się zmęczył, nie wiem. Ale człowiek maszyna to jest.
Bardzo go lubię, uważam, że jest mega inteligentny i wartościowy.
No.
Ale jak on miał kiedyś złamany kręgosłup i teraz robi takie rzeczy, to ja jestem, nie wiem, papież.
Co on sobie... Nie, no już nie rób tak, bo <laughs> ja już się boję.
No.
<gasps> Przez renifera nawet przeskakuje.
Mhm.
No, mega ciekawy człowiek.
To już nie jest to samo. No.
Nie no, patrz, aż mnie... Jezu, jak on tak robi, to mnie ciarki przechodzą, że coś się wydarzy złego.
Mhm.
Byłam naprawdę pod ogromnym wrażeniem, że po złamanym kręgosłupie Kamil przeskakuje przez siano, ćwiczy, ale troszeczkę się bałam, że może sobie coś zrobić, ponieważ jeden jego upadek wyglądał dość groźnie. Ale naprawdę podziwiam go. Niesamowity, niesamowity człowiek.